Jak smakuje i ile kosztuje pączek od Magdy Gessler w 2026 roku, dowiecie się na końcu tego odcinka. Dzień dobry kochani, mamy dzisiaj 12 lutego, więc trzeba wyjść na miasto, postać w kolejce i kupić pączka, ponieważ dzisiaj jest tłusty czwartek. Temat dosyć gorący, także łapa w górę, subskrypcja tego kanału. Może przedstawię Wam dzisiejszych uczestników. Pierwsze miejsce to Domobake. Tutaj będziemy sprawdzać takie jakieś wygibasy pączkowe, czyli jakieś dopasione pączki, takie z różnymi nadzieniami. Tak naprawdę nie wiem, co zastaniemy. Przy każdej cukierni, przy której przejeżdżaliśmy, jest gigantyczna kolejka. Zobaczcie, że w pocie czoła tutaj pracownicy sobie pracują, kleją pączki. No i to są takie pączki, jak ja robiłem właśnie, nadziewane od boku.
A tak <laughs> na wypasie, tak?
Takie nadziane na wypasie. A co, uważasz, że nie były nadziane?
Nie no, wypasione były.
O. Domobake na ulicy Międzyborskiej. Tutaj na Pradze, wiesz o co chodzi. Ogólnie dzisiaj poruszamy się po Warszawie. O, trochę chory jestem ogółem. A głównym partnerem kanału jest Bielenda. Dołącz do męskiej ligi pielęgnacji twarzy z kosmetykami Bielenda Only for Men. Wejdź do gry i sięgnij po kultowe kosmetyki stworzone dla mężczyzn. Szukaj w najlepszych drogeriach i na bielenda.com. No i dobra, zobaczcie, jaka gigantyczna kolejka. Dużo TikToków widzieliśmy, że tam naprawdę są te pączki jakieś super smaczne, które powinny nam przypaść do gustu. Różne takie kombinacje smakowe, zwariowane. Ty lubisz pączki?
Zależy z czym. Z kaszaną to tak średnio, ale takiego słodkiego, pysznego.
Właśnie, a propos kaszanki, będą dzisiaj pączki nietypowe. Zobaczymy, ile smaków takich nietypowych uda nam się kupić. W ogóle dzisiaj może być ciężko z dostępnością różnych pączków, ale mamy w planie odwiedzić miejsce, w którym podają pączka z kaszanką. Ja wiem, że to jest zawsze taki moment do przyciągnięcia nietypowego klienta i tym bardziej zrobienie sobie reklamy, no bo pączek z kaszanką, umówmy się, nie jest to nic, o czym prawdopodobnie każdy z nas śni, ale ja na przykład jadłem takiego pączka wytrawnego, robiłem chyba z 2 lata temu taki materiał o pączkach i powiem wam, że ten wytrawny naprawdę mi smakował, także no może ta kaszanka też mnie zaskoczy. Kaszankę chyba też gdzieś jadłem, nie pamiętam do końca. Wydaje mi się, że jadłem takiego z kaszaną, a wy jeśli jeszcze nie oglądaliście filmu, w którym ja robię domowe pączki i przeliczam, ile kosztuje taki domowy pączek, to oczywiście zachęcam do tego filmu. Chyba tu jest odnośnik. W kolejce stoimy od 10:18, zobaczymy, ile nam zejdzie czasu po pierwszego pączka. Kolejka wyglądała groźnie, ale chyba nie było aż tak źle. 20 minut staliśmy w tej kolejce i mamy już pączki. Uważam, że jeszcze te 20 minut to można postać, chociaż ogólnie uważam, że ten dzień, tłusty czwartek, uznawany jako święto, to jest trochę przesada, bo pączki są ogólnodostępne na co dzień, a to jest raczej tylko taki chwyt marketingowy, no bo też te cukiernie robią wtedy niby takie specjalne te pączki i tak dalej, które też niemało kosztują. Za 5 pączków zapłaciłem tyle, co za naprawdę spoko obiad, więc już jestem niepocieszony. Otwieram. Zobaczcie, jak wyglądają pączki, które przygotowało Domobake na Tłusty czwartek. Zaczynamy od pierwszego pączka z Domo Bakery. Dobrze ja to mówię w ogóle?
Domo Bake.
Domobake.ry.
Ry.
Coś tego typu. Ogólnie trzeba powiedzieć, że odklejenie warszawskie idzie z roku na rok coraz dalej i te pączki są coraz droższe. Też coraz bardziej wymyślne, czyli jakieś dziwne dodatki. Ja jestem fanem klasyki, jakiejś tam wieloowocowej marmolady albo różanej. To jest właśnie dobry pączek, a te wszystkie jakieś takie udziwniane, no to wiadomo, jakoś od okazji, ale ta okazja u mnie ogólnie nie bywa. Pierwszy pączek prezentuje się w następujący sposób i jest on z kremem brûlée. Na górze mamy jakiś taki cukier rozpuszczony, karmel.
A to tak puka czy nie puka? O kurde, puka. To
Puka, puka. Ale w ogóle ten pączek nie jest, człowieku, taki, wiesz, jakiś fajny, taki puszysty.
No właśnie widać, że on jest taki, to zwykły taki pączek.
Taki plastikowy trochę.
I jeszcze, i do tego jeszcze bardzo mały jest, nie?
Malućki. To jest taki pączulek, dałbym radę, ale nie podpuszczajcie.
Taki nagryza. <laughs>
Wgryzam się.
Ale chrupnął.
Podoba mi się to chrupnięcie, szczerze, jest to takie coś innego.
Mhm.
Nie jest to taki lukier, który pęka, bo tutaj mamy taką grubszą warstwę, więc jakbyśmy lizaka ugryźli. Ale w środku taki budyń.
Ale ten budyń taki mało wyrazisty jest w ogóle.
Wydawało mi się, że to ja mam jakiś zaburzony smak, ale jeśli ty mówisz tak samo, no to moim zdaniem jest mało, mało wyrazisty.
Naładowany jest dużo, ale jest bardzo mało wyrazisty. Nie czuć w ogóle jakiejś wanilii czy czegoś. Taki jest nijaki.
To ciasto ogólnie jest bardzo cienkie w porównaniu do tego, ile mamy tutaj nadzienia, ale to nie jest takie fajne gumowe ciasto do pączków, jak można na przykład spotkać w pączkarni, w cukierni na Woli. Tam uważam, że są pączki wyśmienite. Dzisiaj kolejka to prawdopodobnie jest na 4 km. Ten pączek no jakoś nie zachwyca, a kosztuje 21 zł, więc trzeba brać pod uwagę, że za takiego małego wypierdka płacimy no tyle co za kebaba tam jakiegoś, wiecie. Nie jakiegoś super premium, nie jakiegoś wielkiego, ale to jest jednak 21 zł.
Malutkiego, ale... Jakby kosztował 3 razy mniej, to jeszcze byłby spoko, ale tak jak za tyle pieniędzy, to nie ma szans. Myślę, że w Warszawie znajdziemy za takie pieniądze o wiele lepsze pączki, nie?
Pączek pistacjowy prezentuje się w następujący sposób. No mamy tutaj tą pistację na górze, a to przez to, że ja podejrzałem i oni nadziewają te pączki od góry. Moim zdaniem, gdzie go nie nadziejesz, też będzie dobrze, no ale tutaj po prostu nadziewają od góry. No ale jak to wygląda, stary? No jak taki pączek z marketu z takim jakimś kleksem pistacjowym na górze. Krem pistacjowy i w ogóle pistacje są drogie. Ogólnie sam wygląd tego pączka no jakoś nie zachęca. On w ogóle po wysmażeniu wygląda jak taki marketowy tani pączek.
On jest cieniutki strasznie. Gdyby on był jeszcze, wiesz, pulchny taki, wysoki, gruby, to spoko, no ale to jest taki cienias zwykły, nie? Napchany kremem tylko.
Strasznie to jest mulące. To jest coś takiego, że tego pączka to ja bym wolał na dwa razy zjeść, bo rzeczywiście jest dużo tutaj tego kremu.
Mhm. Nawalone tego.
Swego czasu dostałem paczkę takich kremów czekoladowych, orzechowych. No ta pistacja nie jest tutaj taka wyrazista. Tutaj bardziej po ustach wali ten cukier, wgryza się, tak wiecie o co chodzi, takie wgryzanie się cukru, niż taki fajny aromat pistacji. Ten pączek również tutaj kosztuje 21 zł.
No gruba przesada moim zdaniem.
Za mało jest tego pączka w ogóle, to jest za 21 zł to ten pączek taka bomba powinien być. Rzeczywiście jak taki burger duży.
No tak, ogromny, on powinien ważyć, wiesz.
To jest gruba przesada, tym bardziej, że w ogóle nie tylko wizualnie, ale też smakowo ten pączek przypomina takiego marketowego. Szczerze mówiąc, ja dużo jem tego kremu, bo robię sobie z nim naleśniki i tak dalej. To ten, który mam w domu, jest dużo lepszy i są jeszcze kawałki pistacji. I to wiesz, tak fajnie chrupie i daje więcej jeszcze smaku pistacjowego.
Chrupie.
No na razie powiem wam, odklejenie warszawskie. Mały pączek za 21 zł. I wjeżdża kolejne dzieło, również za 21 zł. Mamy tutaj pączka z masłem orzechowym i porzeczką. Tutaj może być ciekawiej, ponieważ porzeczka, jak wiemy, jest kwaśna, więc może będzie takie przełamanie, bo to na razie to czysty ulepek.
No takie amerykańskie peanut butter jelly, nie? Powinno być.
Ty, no ale stary, zobacz, jakie to jest malutkie. Nie wiem, czy wy widzicie i czy umiem wam przekazać wielkość tego tutaj. No maluszek taki, co właśnie z marketu bierzesz za 36 groszy. Jak dobrze wiecie, na pewno zauważyliście, że jest bitwa coroczna Lidl kontra Biedronka. No i oni te ceny teraz tych pączków licytują się, kto da mniej. Już spadło do grosza, a później podnieśli do 5, bo stwierdzili, że jednak za nisko. Zobaczymy, co będzie pod koniec dnia. Mocna pączkowa odklejka.
No mogą za darmo rozdawać już na koniec.
Masło orzechowe, porzeczka. Już nie będę komentował tego ciasta, bo te pączki wszystkie mają to samo ciasto. Ale moim zdaniem tak najciekawiej się tu zrobiło. Lubię masło orzechowe.
Mhm.
No i to jest zdecydowanie pączek dla kogoś, kto lubi masło orzechowe. No ale tutaj dodatkowo twist tej porzeczki fajnie siedzi. Masło orzechowe z porzeczką siedzi całkiem nieźle.
Dobra.
No ale pamiętajmy, że to kosztuje nadal 21 zł za takiego małego wypierdka. Hit sprzedażowy i to, co nas tu przyciągnęło, to pączek. Powiesz z czym?
Z matchą i z malinowym marshmallow.
Czyli z taką pianką malinową. Taki typowy warszawski pączek i taki typowy warszawski napój. Ten zielony, bagnisty, niedobry i najdroższy. 23 zł.
Złote.
Dobra, jedziemy. O kurwa, słodki. No.
No marshmallow w końcu, tak?
Jestem taki bagnisty posmak maczy. Ja to ogólnie nie lubię maczy, dlatego tak gadam. Moja ulubiona macza to macza ze Starbucksa, ta frappuccino, frappe, ta z lodem taka. Ona jest słodka, to jest taki bardziej oszukany napój o smaku maczy. Pączek cukrzyca, bo tak jak możecie zobaczyć, tego nadzienia tutaj jest naprawdę sporo. Nie żałowali tego nadzienia macza. No i na górze mamy tą piankę malinową, ale tutaj każdy kęs to jest takie zalepienie.
Mnie aż wykręciło od tej słodyczy, stary.
Żaden z tych pączków mi nie smakował, no ale gdybym musiał wybrać, to może dałbym to masło orzechowe z porzeczką.
No najlepsze było, bo było takie, wiesz, najwięcej się działo.
Subtelne też, no nie było aż tak przesłodzone. To jest taka cukrzyca, wiadomo, że o to w tym święcie tłustego czwartku chodzi, żeby się zalepić, zatuszyć, ale szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę Te 4 pączki to poszedłbym po prostu po zwykłego, jakiegoś z różą, z wieloowocową marmoladą.
Chodzi. A właśnie, tam nie było takich normalnych, nie?
Nie, bo to jest taka właśnie warszawska cukiernia, no to nie ma tutaj normalnych. Bo normalne to trzeba na Wolę pojechać. Tak zupełnie na poważnie, żadnych z tych pączków nie będę chciał ponowić, nic tutaj mnie do nich nie przekonało. Ja jednak jestem zwolennikiem klasyki, no ale zobaczymy, może dzisiaj jeszcze coś pojawi się takiego, co rzeczywiście nam posmakuje. Za 5 pączków zapłaciłem 114 zł. Jedziemy, kochani, do następnego miejsca. Kolejnym miejscem, do którego podążamy, jest to taki pop-up store we współpracy H&M-u, czyli tej marki odzieżowej, wraz z cukiernią Mus. Zrobili pączki specjalnie na tłusty czwartek i znajdujemy się na ulicy Tamka i właśnie za moimi plecami widzicie czerwone okienko, w którym można kupić pączka taniej, będąc klubowiczem H&M. Ale wydaje mi się, że powinniśmy odwoływać się do ceny regularnej przy tym pączku, a normalnie zobaczymy, ile on kosztuje. Co robisz?
Patrzcie.
Pączek w gablotce.
Pączek.
To miejsce w ogóle bym powiedział, że jest tylko takim małym przerywnikiem w dzisiejszym naszym teście, ponieważ jeden dostępny pączek był. Pączek z truskawką, ale fajnie, bo to jest chociaż ten właśnie we współpracy tej cukierni z marką odzieżową. No, jest większy niż ten, który jedliśmy na Pradze, ale Boże, on jest jakiś taki umaziany, takim jak taki tani lukier, jakiś barwnik, tak.
Barwnika jakby dodali.
No pachnie po prostu jak smażony pączek. O kurwa, taki dwu-trzydniowy pączek i ogólnie to, że ten lukier tutaj taki jest dziwny na nim, daje vibe takiego sztucznego pączka.
A patrzcie, jak to w ogóle dziwnie w środku wygląda.
Widzisz, jak to wygląda?
Ale napchany tak, jak ty byś napchał.
To ciasto, bardzo dziwne, zbija się i takie jest, no daje vibe takiego nieświeżego pączka. Z tego, co ja widziałem, to to okienko działało od 7 do dzisiaj, do 12. Może te pączki jakoś na zapas były zrobione, no nie wiem, daje to mi vibe takiego nie dzisiejszego pączka.
Ogólnie jak spróbowałem samego tego musu w środku, to on jest bardzo dobry. Tylko by musiało być go więcej. Tak z 2 razy.
A pokaż. No mało tu tego jest. To ci smakuje? Takie twarogowe jakby trochę.
No ja lubię takie twarogowe.
Ja już mam dość słodkiego, nie widzisz po mnie?
No, dziwny, no.
Dziwnym. To ciasto nie daje mi takiej satysfakcji z jedzenia. Ja lubię takie świeże, mięciutkie pączki. Tutaj jest to jakoś zaburzone. Też oni nie sprzedają tego pod gołą chmurką, że to jest na przykład zmarznięte. Tam mają normalny lokal, który jest prawdopodobnie ogrzewany i tak dalej.
No ale wolałbym zjeść tego niż tego przed chwilą.
W cenie regularnej kosztuje 13 zł, a jeśli jesteście klubowiczami H&M-u, to 7.
W całej ocenie, jakbyśmy go całego mieli oceniać, to jest mega giga średni, no.
No dobra, no nic, jedziemy na pączka udziwnionego, bo wytrawnego. Pączek z kaszanką. Jak już znamy pączki na słodko, to przejdźmy do elementu wytrawnego. Bakery w Elektrowni Powiśle serwuje w tym roku pączka z kaszanką. Jak on będzie wyglądał i ile będzie kosztował, tego dowiemy się już za chwilę, ponieważ podążam do tej piekarni-cukierni. Z tego, co widziałem przejeżdżając samochodem, nie ma kolejeczki, także dobrze, bo nie będę prawdopodobnie długo czekał. Czy macie tego wytrawnego pączka?
Tak, z kaszanką.
To ja poproszę jednego. Jaki jest wasz bestseller słodki?
Ten z różą, taki najbardziej klasyczny.
Mieliśmy też taki, niestety już się wyprzedał, musem malinowym i na górze z takim kremem śmietanowym.
Okej. Ja może poproszę tego róża malina w takim razie.
Już bardzo szybko. Dobra.
No dobra, przechodzimy do testu. Tak jak widzieliście, tutaj dostępny jest pączek z kaszanką i z musem jabłkowym. Uważam, że to jest ruch stricte marketingowy, tak jak panie też mówiły, blowek tutaj był nawet dzisiaj, także no jest to typowo pod content, pod takich właśnie ludzi jak my. Ale zobaczcie, jaki ten pączek jest duży. To już jest naprawdę pączek jak dłoń. To już jest pączek zadowalających rozmiarów. Mi też nie zależy, żeby ten pączek był jakiś giga, giga największy w Polsce. Tylko uważam, że to jest rozsądny pączek za jeszcze nie do końca rozsądną cenę, ale powiedzmy, że jesteśmy już bliżej. Pierwszy pączek z kaszanką w Polsce w tym roku. Pachnie tak mocno obiadowo.
Wygląda obrzydliwie, szczerze.
Pachnie kaszanką. Bo ty nie lubisz takich rzeczy. Ja ogólnie kaszankę to najmniej z grillowych potraw lubię, ale od czasu do czasu jest dobrze przyrządzona. Tu jeden minus jest taki, że to jest w ogóle twarde, widzisz? To nie jest takie miękkie ciasto, tylko takie twardawe.
No.
Może to od tej kaszanki, bo ogólnie pączek sam w sobie jest miękki. Dobrze wypieczony, jest kreseczka, siedzi bam.
Bam, bam.
Także sprawdźmy. Wjeżdżamy. Ogólnie przy kaszance właśnie taki twist czegoś słodkiego moim zdaniem jest jak najbardziej wskazany. I tutaj właśnie ten mus jabłkowy tak fajnie na słodko podkręca tego pączka. Fajnie, że nie mamy tutaj lukru na nim, nie ma tutaj elementów, wiesz, jakby na cieście tego pączka żadnych słodkich. Jedynym tym słodkim tutaj dodatkiem jest ten mus na górze. Całkiem spoko, nawet ta kaszanka mi smakuje.
Cebulka chrupie?
Chrupała jakiś czas temu, bo ona tutaj nasypana na ten mus jabłkowy, wiadomo, rozmiękła trochę, ale no tutaj już mamy dużo ciasta. Wiemy, za co płacimy, a ten pączek kosztował 15 zł, więc o 6 zł mniej od najtańszego we wcześniejszym miejscu. Uważam, że jest to zjadliwe, no.
No w porównaniu do poprzednich cen to uważam, że to jest mega dobra cena, nie? Patrząc na to, że tu mamy tą kaszanę i w ogóle, a nie jakiś tam zwykły mus pistacjowy za 21 zł, tylko tu już naprawdę jest solidne nadzienie. No i ten pączek jest dwa razy większy.
Naprawdę jestem miło zaskoczony, ponieważ ten pączek mi smakował.
No i teraz czas na deserek.
Czas na deserek. Zapytałem panie, co jest tutaj dzisiaj bestsellerem i okazało się, że róża malina. Moje ulubione smaki. Tak się prezentuje ten pączek. Musisz się nauczyć duże, musisz, żeby mogli popatrzeć.
Widać mnie? Widzisz mnie?
<laughs> Zobacz.
Widzisz mnie?
Widzisz, jak ładny? No jest ta skórka kandyzowana pomarańczowa. Jak jest, to zjem. Jak nie musi jej być, to podziękuję za nią. No i też mamy płatkami róży obsypane. I kochani, to jest dzisiaj, jak na razie, najtańszy pączek. Gabarytowo jest taki sam jak ten przed chwilą z kaszanką. Także wjeżdżamy. Róża, malina, tu nic nie może być niedobrego.
No wygląda niesamowicie, jeszcze te płatki tej róży.
I tu jest duży kleks tej maliny.
Ale no naładowany solidny jest.
Zobacz, ile kremu tutaj się znajduje w środku.
Dżemiku, a nie kremu pan. Tak zwał, tak zwał, wiadomo. Nie no, niesamowity jeszcze.
Fajne, bo jest kwaśna ta malina. To nie jest taki ulepek przesłodzony, taki dżem wysoko słodzony z samym cukrem. Naprawdę mi smakuje. Fajne ciasto, mięciutkie. Nie jest to takie jeszcze najlepsze jak na Woli. Nie spotkałem jeszcze takiego ciasta. Znaczy oprócz tych pączków, które ja zrobiłem. One miały właśnie takie fajne, lekko gumowe ciasto. Tutaj jak najbardziej cała kompozycja jest super. Jest strasznie dużo tej maliny, która nie jest przesłodzona, więc to nie jest taki ulepek, że tylko jemy i czujemy, jak ten cukier wygryza usta, tak jak było w przypadku wcześniejszej cukierni, którą dzisiaj odwiedziliśmy. No i gabarytowo ten pączek jest 2-2,5 raza większy niż ten przed chwilą, a kosztuje 13 zł.
Ale tą różę bardzo dobrze czuć, więc wydaje mi się, że to może być jakiś myks.
Uważam, że naprawdę spoko. Myks, myks, ale też może te płatki tutaj dobrze działają.
A myślisz, że te płatki aż taki by aromat dały?
Płatki mają, ogólnie róża jest bardzo intensywna. Wydaje mi się, że może tak być. Nie wiem, czy czujesz tu coś w tym.
A już nie wiem, co czuję, ale jest pysznie.
Ale ogólnie połączenie jest naprawdę super. Róży i maliny. Fajnie to siedzi za 13 zł, jak widać. Może być duży, fajny pączek. Wiadomo, panie też mówiły, że od rana się powyprzedawały niektóre smaki pączków, więc ten ruch pewnie był i jeszcze będzie dzisiaj. Ale no miejsce, które odwiedziliśmy przed chwilą kontra to, kompletnie bym tutaj przyjechał. Nie dość, że w cenie prawie jednego pączka tam macie tutaj dwa, no to jeszcze smak.
No ale to też znana cukiernia, piekarnia, więc myślę, że oni tu ruch mają na co dzień. Niepotrzebny jest im boost tłusty czwartek, nie?
No ale jeszcze sobie zboostowali to dodatkowo tym pączkiem z kaszanką.
No tak.
Spoko pączek, nie powiem, że to jest coś, co bym jadł chętnie na co dzień, ale właśnie jako taka kombinacja dzisiaj, żeby sobie zaszaleć, taką kaszaneczkę wciągnąć, spoko. Tym bardziej pamiętajmy, to jest raczej ruch marketingowy, to raczej na co dzień nie będzie dostępne. Jedziemy, kochani, do Magdy Gessler. Zobaczmy, ile kosztuje jej pączek i jak wygląda i czy jest smaczny. Ostatni punkt, który dzisiaj odwiedzimy, to oczywiście słodki i słony, czyli pączek od Magdy Gessler. Zobaczymy sobie, ile w tym roku kosztuje. Prawdopodobnie tutaj są głównie jakieś klasyki i to dobrze, ja klasyki najbardziej lubię. Jestem ciekaw, te pączki zawsze były bardzo drogie, były dobre, z tego co pamiętam, także zobaczymy, jak będzie w tym roku. Kolejka największa do tej pory. Mamy godzinę za 5 dwunastą. Zobaczymy, kiedy odbierzemy nasze zamówienie. Ty jadłeś w ogóle kiedyś pączka od Magdy Gessler?
Nie, <laughs> nigdy nie jadłem, bo uważam, że jest bardzo overpriced. Chociaż go nigdy nie jadłem, ale no nie dałbym 3 dych za pączka.
Zobaczymy, ile kosztuje. Może potaniał, kurde bele. W ogóle dla mnie powyżej tam 15 zł za pączka to już jest dużo.
Tak, i takie 12-13 jeszcze można dać, ale powyżej to już jest przesada.
Przechodzimy do najdroższych pączków dzisiaj.
Dla jego.
Pączki od pani Magdy Gessler. Wziąłem 4 sztuki. My spróbujemy sobie Każdego smaku dzisiaj były dostępne z różą, a drugie z maliną. Widziałem, że parę pań, które przychodziły pewnie co roku, były oburzone, że na przykład nie ma adwokatu. Dzisiaj tylko dwa smaki były dostępne.
Proszę się wgryzać. Zapraszam do degustacji.
No najdroższy pączek, najdroższy, ale może być też najlepszy, nie mówię, że nie. Gabarytów, no tych większych niż mniejszych. Na pewno nie jest to pączek gabarytów tego pierwszego pączka. To już jest taki prawilny pączek, którego jakbym miał ochotę zjeść, to taki by mi wystarczył. Lukierek na górze, skórka kandyzowana z pomarańczy.
Solidny taki. Naładowane tej pomarańczki też jest solidnie.
Już wgryzając się, wiedziałem, że będzie dobrze. Jest bardzo, bardzo dużo nadzienia. No powiem wam, przepyszny. Tutaj to ciasto jest właśnie takie gumowe, wiecie, o co chodzi. Pączki często właśnie te dobre mają takie fajne ciasto i to właśnie tutaj wystąpiło. Pyszne ciasto, fajny lukier, nawet mi ta pomarańcza kandyzowana nie przeszkadza i fajne różane nadzienie, które jest intensywne. To nie jest jak te kremy w tych pierwszych pączkach, że jesz i nie wiesz co, tylko tutaj rzeczywiście czuć, że jemy róże.
A daj dziaba. Ale on jeszcze ciepły jest.
No właśnie nie wiem, czy oni je podgrzewają na bieżąco, no bo panie z innej tacy jakby dokładały świeże.
Daj trochę dżemiku.
Tak smakuje dla niego.
No i to jest prawdziwy pączek. Jak słyszę pączek, to mam właśnie taki smak w głowie, nie?
Przepyszny, ale też najdroższy. 25 zł. Uważam, że jest to grube przegięcie. Nie ma jak tutaj usprawiedliwiać tej ceny, ale no kurde, tutaj chociaż jest drogo, jest smacznie. Wjeżdżamy teraz w malynkę. Tutaj nie ma jakichś specjalnych kombinacji, 7 smaków i tak dalej, i tak dalej. Mamy dodatkowo malinę na górze. Wjeżdżam. To ciasto jest tak delikatne, pyszne. Ciasto od zawsze, kiedy tutaj przychodzimy nagrywać, pamiętam, że jest pyszne.
No jest pyszne, ale pytanie, czy właśnie warte swojej ceny, bo moim zdaniem no jest to bardzo dobry pączek, no ale nie za takie pieniądze.
To już pewnie odpowie sobie każdy oddzielnie, każdy sam.
Sam.
Na te pączki też czekaliśmy najdłużej, no bo była najdłuższa kolejka, wiadomo, jest to miejscówka najbardziej rozpowszechniona, jeśli chodzi o takie warszawskie cukiernie i też znajduje się w centrum na ulicy Mokotowskiej, na której jest po prostu duży ruch. Także myślę, że z 30-40 minut czekaliśmy w kolejce, zanim złożyliśmy zamówienie. Wiem, że na Woli w tej legendarnej cukierni na pewno pączek tyle nie kosztuje, a ciasto jest równie dobre. Pyszne pączki. Dajcie znać w komentarzu, ile wy już dzisiaj zjedliście i czy lubicie pączki tradycyjne, czy bardziej te przekombinowane. No ale przede wszystkim, czy ta cena 25 zł na przykład za takiego pączka u Magdy Gessler to jest normalna cena? No dla mnie ona jest przesadzona przynajmniej o połowę. 12,50 do 15 byłbym w stanie zrozumieć, tym bardziej, że za tym idzie nazwisko i tak dalej, i tak dalej.
Do 15.
No i ten pączek jest przepyszny. Moim zdaniem w dzisiejszym rankingu ten pączek wygrywa.
Ale stosunek ceny do jakości dałbym bakery, co jedliśmy przed chwilą. Ten malinowo-różany. Był też tak samo dobry, a jednak tańszy.
No tutaj ciekawe to jest, bo rzeczywiście on w środku jest ciepły.
No.
To jest niesamowite przeżycie, właśnie nawet z niego paruje. No mamy dzisiaj zimno, trochę coś tam paruje z niego.
Paruje, paruje. No najgorsze były te pierwsze pączki na Pradze. Domo Bakery, najgorsze. Średnio mi podchodziły, strasznie zacukrzone. To też jest wszystko tutaj słodkie, ale ten cukier nie wgryza się tak w usta. Na pierwszym miejscu dałbym te, jeśli chodzi o smak. Później dałbym Bakery, później dałbym, kurde, nie wiem, mus chyba.
Mus.
To tak samo z tym Domo Bake'iem.
Chociaż tam w tym domu był dobry ten peanut butter z tą porzeczką.
Ten w kolaboracji H&M mus średnio wypadł. On takim podlatywał trochę starym, zleżałym pączkiem. Dzięki za dzisiaj. Widzimy się już niebawem w następnych materiałach. Wszystkiego tłustego, wszystkiego dobrego i pamiętajcie, że to nie czwartek jest tłusty. Pa!
Pa, pa.